Okej. Bitcoin dwadzieścia dziewięć siedemset, szósta zero zero czasu polskiego. Zaczynamy, to są krypto newsy, ale to nie są porady inwestycyjne. Zaczynamy od E T F-ów i BlackRock. Pierwszy E T F Bitcoin w Stanach Zjednoczonych może zostać zatwierdzony przed lutym dwudziestym czwartym roku według dyrektora generalnego GalaxyDigital Mike'a Novogratza, który powołuje się na źródła w BlackRock i Invesco. Novogratz uważa, że po zatwierdzeniu emitenci E T F-ów Bitcoina będą rywalizować o udziały w rynku, czyli innymi słowy wykupywać Bitcoina. Niektórzy analitycy uważają, że fala E T F Bitcoin może nadejść jeszcze wcześniej, w zależności od wyniku procesu Grayscale przeciwko S E C. Natomiast PayPal i Paxos ogłosiły wprowadzenie stablecoina P U S D, mówiłem o tym wczoraj. Jednak pojawiły się obawy dotyczące możliwości zamrożenia aktywów użytkowników w ich portfelach, podobnie jak w przypadku U S D T. No właśnie, podobnie jak w przypadku U S D T czy U S D C. Społeczność nie jest zachwycona takim rozwiązaniem, ale oczywiście nie ma to nic wspólnego z blockchainem, z decentralizacją, ma to tylko wspólnego z blockchainem to, że jest napisane na blockchainie, natomiast Bitcoin w związku z taką informacją rośnie. Natomiast Ethereum nie rośnie w stosunku do Bitcoina, Tron w stosunku do Bitcoina nie rośnie, to Bitcoin od wczoraj jest na zysku ponad trzy procent wzrostu. Rezerwa Federalna w Stanach Zjednoczonych wprowadza nowy program nadzoru nad działalnością banków w zakresie kryptowalut, wyjaśniając wymóg uzyskania wcześniejszej zgody przed podejmowaniem działań związanych z aktywami cyfrowymi. I tutaj będą jeszcze większe regulacje dla banków. Banki będą musiały prosić się o zgodę, żeby mogły robić określone transakcje. No właśnie, taka jest różnica pomiędzy systemem bankowym a Bitcoinem. Bitcoin nie musi nikogo prosić o zgodę. A po prawej stronie jest wykres Bitcoina i te różowe linie to są momenty wyprzedaży ze strony górników na rynku kryptowalut. MarathonDigital, jeden z największych górników bitcoinów w Ameryce Północnej, zgłosił stratę w wynikach za drugi kwartał i w drugim kwartale firma sprzedała aż sześćdziesiąt trzy procent wyprodukowanych bitcoinów. Po co? Po to, żeby pokryć koszty operacyjne. Górnicy muszą co jakiś czas bitcoiny sprzedawać właśnie po to, żeby mieli na prąd. I zwróćcie uwagę, przez ostatnich kilka tygodni te wyprzedaże wśród górników były. Czy w związku z tym teraz Bitcoin będzie rosnąć, czy będzie spadać? Sami to przeanalizujcie na tym wykresie. Moim zdaniem jest to dużo bardziej złożony temat i należy na niego patrzeć z różnych perspektyw.
i różnych wydarzeń, które mogą w najbliższym czasie nadchodzić. Niemniej jednak to jest wskaźnik M O I na maxdata app. A już jutro Core C P I w Stanach Zjednoczonych i prognoza jest na poziomie trzech i trzech dziesiątych procent. Poprzednio tylko trzy procent, czyli inflacja może potencjalnie wzrosnąć. No właśnie, jeżeli inflacja mogłaby wzrosnąć, no to potencjalnie Bitcoin mógłby spadać, ponieważ wyższe stopy procentowe mogłyby sugerować, no że właśnie wyższa inflacja mogłaby sugerować wyższe stopy procentowe. Ale czy tak będzie? Zwróćcie uwagę na ostatnie kilka lat, a w zasadzie ostatnią dekadę, kiedy to inflacja w Stanach Zjednoczonych malała i to są te szare linie. Zwróćcie uwagę, co wtedy działo się z Bitcoinem. Czy Bitcoin wtedy rósł, kiedy ta inflacja malała, czy Bitcoin wtedy spadał? Jakie to były generalnie momenty wśród, wśród cykli Bitcoina? No właśnie, teraz ta inflacja spada przez bardzo długi czas. Jeżeli ta inflacja miałaby wzrosnąć, to potencjalnie ta linia by się zakończyła właśnie teraz i tutaj. Czy to oznaczałoby teraz odreagowanie, czy dalsze wzrosty? Co wy o tym sądzicie? Tak to wyglądało w przeszłości. Natomiast mówiłem wczoraj o Justinie Sunie, który chce wspierać P U S D na Tronie. Mówiliśmy wczoraj o sześćdziesięciu tysiącach stacji do ładowania samochodów elektrycznych w Europie. Mówiliśmy o znaku Y, znaku w kształcie zapytania w kosmosie, a także mówiliśmy o tym, że trzynastego sierpnia jest prawdopodobna decyzja o Bitcoin E T F od ARK Investments, od Cathie Wood. Jeżeli ta decyzja miałaby być pozytywna, to potencjalnie wpłynęłoby to bardzo, bardzo dobrze na cały rynek kryptowalut i na Bitcoina. Oczywiście szanse, że teraz S E C zaakceptuje ten fundusz E T F, niewielki fundusz w porównaniu do BlackRock, jako pierwszy, moim zdaniem są nikłe. Niemniej jednak załóżmy, że taka sytuacja by się wydarzyła. Jest jakieś prawdopodobieństwo, dajmy na to pięć do dziesięciu procent prawdopodobieństwa, że teraz to zostanie zaakceptowane, a nie przełożone. A w związku z tym pytanie, czy nie opłacałoby się teraz właśnie pod taką ewentualną decyzję zagrać? I drugie pytanie, czy właśnie tego w tym momencie nie robią inwestorzy, którzy kupują bitcoina, a mianowicie nie grają pod potencjalnie dobry rezultat właśnie tego trzynastego sierpnia, czyli już za kilka dni. Pytanie, czy wy jesteście takimi inwestorami i czy warto pod to jeszcze zagrać? Napiszcie, co na ten temat sądzicie, a ja wam tylko przypomnę lekcja historii, że nie gra się przed wydarzeniami, nie gra się, przepraszam, po wydarzeniach, ale gra się przed wydarzeniami, na wydarzenie. Na przykład pierwszy futures na Bitcoinie był na szczycie Bitcoina w roku dwa tysiące siedemnastym, siedemnastego grudnia. I P O giełdy kryptowalutowej, czyli start na Nasdaqu, Coinbase I P O, wielkie wydarzenie, było na szczycie hossy dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Szczyty bardzo często są właśnie określane przez najbardziej pozytywne wydarzenia. Również szczyt Bitcoina w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym we wrześniu był momentem legalizacji Bitcoina w Salwadorze jako legalnego środka płatniczego. To szczyty określają, to pozytywne wydarzenia bardzo często określają szczyty, a nie właśnie negatywne. W związku z tym, jeżeli za jakiś czas mielibyśmy mieć rzeczywiście tę decyzję o tym, że BlackRock będzie zaakceptowany, dajmy na to dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to pytanie, czy wtedy nie będziemy mieć lokalnego albo generalnego na przykład szczytu. Idziemy dalej. C E O ArkInvest właśnie, czyli Cathie Wood i C E O GalaxyDigital Mike Novogratz, o których mówiliśmy, są optymistyczni co do zatwierdzenia spotowego E T F-u na Bitcoinie i uważają, że S E C zatwierdzi więcej niż jeden E T F naraz. Jeżeli więcej niż jeden E T F naraz miałby być zaakceptowany, a nie wiedzielibyśmy o tym wcześniej, to potencjalnie nawet takie wydarzenie mogłoby spowodować jeszcze dalsze pompki na cenie. Ale oczywiście w zależności od tego, jak ta cena wcześniej by się układała. Natomiast tokeny Moons i Brick stworzone przez użytkowników Reddita zanotowały znaczny wzrost wartości po wprowadzeniu na giełdę Kraken. Moons to token społecznościowy dla subredditu Cryptocurrency, a Brick subredditu Fortnite B R. Oba tokeny mają kapitalizację rynkową w milionach. Reddit wprowadza własne kryptowaluty w celu zachęcenia, zachęcenia do tworzenia treści. Zwróćcie uwagę, Moons plus osiemdziesiąt dwa procent w jeden dzień i dziewięć godzin. Z tego poziomu do tego poziomu. Lecimy dalej. Brick plus ile? sześćset dwadzieścia dziewięć procent w jeden dzień i trzy godziny. Bam! I na chwilę obecną, co ciekawe, ten poziom się utrzymuje. A co jeszcze jest ciekawe, to te alerty były na maxdata app. Jeżeli zastanawiacie się teraz, no właśnie, fajnie o tym, e, mówić po czasie, ponieważ coś takiego, e, bardzo często widzimy po czasie. Ale przecież takie alerty są przed czasem nadawane dla użytkowników maxdata app Tier trzy i one były również na maxdata app. Zobaczcie, jak to wyglądało. Takie alerty na kanale telegramowym są wysyłane w sposób automatyczny. Uwaga, uwaga! Brick, Exchange Kraken, trzynasta dwadzieścia dwa, następnie Moon, Exchange Kraken, trzynasta dwadzieścia trzy. I co tutaj widzimy napisane? Listing, Inside Info, trzynasta dwadzieścia trzy. Bam, ciach, trzynasta dwadzieścia trzy, to jest ta godzina siódmy, trzynasta dwadzieścia jeden, to jest ta godzina, tutaj minuta różnicy, dwie minuty różnicy, to jest mniej więcej ta godzina.
Takie alerty są wysyłane dla użytkowników Tier trzy maxdata App, dla użytkowników, którzy mają dostęp właśnie do maxdata App Tier trzy. I teraz uwaga, uwaga, użytkownicy, którzy mają jeszcze Lifetime maxdata App, już w tym momencie testują zakupy, sprzedaż automatyczną właśnie listingów kryptowalutowych. Jest możliwa w tym momencie automatyczna, automatyczna sprzedaż oraz automatyczny zakup zaraz po informacji o tym, że dany token jest listowany. I ta funkcja jest w tym momencie już testowana przez użytkowników maxdata App Tier trzy. Ważne to też jest dodać, że maxdata App cały czas się rozwija. Zaraz przejdę do Bitcoina. Natomiast ważne jest, że te funkcje cały czas są dodawane. W związku z tym tutaj będzie wiele, wiele, wiele jeszcze więcej, więcej funkcji. A na chwilę obecną można sobie zarezerwować wszystkie te funkcje, które będą również w przyszłości na maxdata App poprzez dostępy Lifetime, które maleją, ich jest coraz mniej. A mając dostępy Lifetime mamy między innymi alokację na tokeny Maximusa, brak subskrypcji za MaxData, zero prowizji za boty oraz w przyszłości dostępy do sieci neuronowych maxdata App Tier trzy, czyli sztucznej inteligencji. Tych dostępów jest coraz mniej, z uwagi na to, że one pomagają finansować platformę, ale ich podaż jest coraz mniejsza, natomiast ich cena systematycznie, systematycznie rośnie. Ok, na maxdata App macie dostępy do alertów różnego rodzaju, informacji o listingach, również o delistingach. No a teraz przechodzimy do Bitcoina. Wczoraj na Max Order Booku widzieliśmy opór na poziomie trzydziestu tysięcy dolarów. Dziś już ten opór zniknął. Sprawdźmy zatem, jak wygląda Bitcoin. Bitcoin dobił rzeczywiście do około trzydziestu tysięcy dolarów i tutaj na tych poziomach mniej więcej się zatrzymał. W szczytowych momentach do trzydziestu tysięcy dwustu czterdziestu siedmiu. W międzyczasie wybijały metryki C B R, bardzo wysokie poziomy na interwale pięciominutowym, co było widoczne na skali logarytmicznej oraz na skali regularnej. I takie metryki pokazują nam to, że w danym punkcie, w danym konkretnym momencie są bardzo duże zakupy na Binance, czyli wśród ulicy, która się ekscytuje ceną, ale może nie zawsze ma do końca pojęcie, co w związku z tym się dzieje. Ja na ten moment Wam dziękuję. Dziękuję również za Wasze komentarze, które są bardzo pozytywne. A jeżeli macie feedback, to też piszcie, zawsze go biorę pod uwagę. No i Foro, Foriozek pisze. Jak zawsze pozdrówka, może kiedyś będę miał pozdro na końcówkę, także masz pozdro ode mnie, Foriozek. Wywalaj pisze, jakbyś potrzebował kogoś z językiem chińskim do tłumaczeń, to można napisać na priv, żeby można było tłumaczyć newsy z chińskiego. Bardzo ciekawy pomysł, napisz. Okej, i na ten moment to by było na tyle. Wszystkiego dobrego, udanego dnia. Niech hossa będzie z nami. Cześć.